Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Warto słuchać swojego ciała. Ciało ma pamięć i ciało nam może bardzo wiele podpowiedzieć, ale my najczęściej tego ciała nie słuchamy. Coś nas szczyka, coś nas boli, bierzemy tabletkę i lecimy dalej. Ja przez wiele lat też tak robiłam, ale teraz zaczynam rozumieć, co chce powiedzieć moje ciało. Ponieważ ciało pamięta. Jeżeli na przykład miałaś złamaną nogę, no to masz bliznę. Jeżeli miałaś jakąś ranę ciętą, kłutą, no to ciało się zabliźni, ale rana zostaje. I tak samo jest z naszymi ranami emocjonalnymi. Ktoś nam zra- ktoś nas zranił, ktoś nas bardzo skrzywdził. I my już zapamię- zapamiętaliśmy to, ale zabliźniło się to. Ale to wszystko jest w naszym ciele. I nasze ciało ma skumulowane te emocje. Metoda Access Bars jest właśnie po to, żeby te rany w ciele rozpuszczać. Ja już mam świadomość tego i wiem, jak to działa. Jest to niesamowite, kiedy tłumione przez lata emocje, nie trzeba ich odcinać, nie trzeba o nich zapominać. One się po prostu rozpuszczają, a ty czujesz się wspaniale. Tego ci życzę. Miłego dnia.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.